Jest poniedziałek, 27 stycznia, 14:30. Po pracy idę na spacerek. Trzeba trochę pooddychać świeżym powietrzem. Las piękny, zobaczcie, jak on teraz wygląda. Końcówka stycznia, a mech taki zieloniuteńki. Ptaszki śpiewają. Można podelektować się tym pięknym ciszą, przyrodą, dźwiękiem śpiewu ptaków. Idę, zrobię krótki spacerek taki. A, ze 2 kilometry może przejdę, może ze 3. Musiałem po pracy się wyrwać. Już brakowało mi troszeczkę spaceru. Wczoraj wyszło jak wyszło, że nie pojechałem na spacer do lasu. Dlatego dzisiaj wyjątkowo mówię. Poniedziałek, już trochę dłuższy dzień. Słoneczko jeszcze jest w miarę wysoko. To wybiorę się. Zobaczę, co słychać w lesie. Czy cokolwiek znajdę, zobaczę. Pewnie nic. Pewnie będzie tylko spacerek. Ale może jakieś zwierzątko się spotka. Zobaczymy. Jest tak ciepło, że jestem tylko w jednej bluzie, bez żadnej kurtki. Tak tylko. Wybrałem się bez czapki. Temperatura około 10 stopni. Także jest pięknie. Las też jest piękny. Spacerek na pewno będzie udany. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tam słoneczko się przebija. Jeszcze jest w miarę wysoko. Jeszcze będzie widno. Na pewno ze 2 godzinki. No może przesadziłem, ale z godzinę na pewno, może półtorej. No, zobaczcie. Jest pierwszy jakiś grzybek. Tutaj. Ale jakiś ciemny. Dlatego go nie dotykam. O, tu kolejne są. A tak chciałem zobaczyć, czy w ogóle będą jakieś pieprzniki trąbkowe, czy cokolwiek się w lesie pojawi. Mówię, a najważniejszy był spacerek. Nawet zbytnio nie patrzę za tymi grzybami.
Przejdę się do wąskotorówki. Może przejdę na chwilę na drugą stronę i wrócę. Takie kółko sobie zrobię. Zobaczymy. Na razie spaceruję. Jest pięknie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale pięknie ptaszki śpiewają. Patrzcie, tu jakieś kolejne grzybki na pniaczku. Nie wiem, co to jest. Nie będę ich ruszał. Niech sobie rosną. No tu, zobaczcie, ile grzybów gnijących. Tutaj to drzewo już było na jednym z filmów. Próbuję dojrzeć tego ptaszka, ale niestety tylko go słyszę. No powiedzcie mi sami, jak to wygląda w styczniu. Zamiast chodzić po śniegu, to człowiek chodzi po pięknym, zieloniutkim mchu.
Tu jest rozkopany przez dziki. Lubię takie miejsca oglądać. W zeszłym roku widziałem tutaj różne grzybki w takich miejscach. Coś podobnego do trufli. A teraz, patrzcie, tylko nasiona jemioły albo owoce. Myślałem. Nic, idę dalej. Tu ciemniejszy, tam jaśniejszy mech. Przede mną już widzę tory. Tu jakieś huby. Zmierzam ku torom od wąskotorówki. Przejdę za nie. Zobaczę, co tam się dzieje po drugiej stronie. O! Był bliżej, ale odleciał. W oddali słychać szczekanie psów ze wsi.
A tu zobaczcie, jaka cisza. Nawet jednego ptaka nie słychać. Jak tam na górce było je słychać, to tutaj nic. Tam jest ta wąskotorówka, ale tu gdzieś powinna być droga przechodząca przez nią. O, zobaczcie, tutaj kolejna huba. Już dochodzę do kolejki, do torów kolejki. Tutaj w tym momencie te są nieprzejezdne. Kolejka kończy się trochę wcześniej, ale są tory. Miało być uruchamiane dalej. Zobaczcie. Tory są, więc jest szansa, że kiedyś jeszcze ta kolejka tędy pojedzie. Ale jakby ktoś chciał, to może się przewieźć kolejką albo ze Starachowic na Lipie w okresie letnim wąskotorową, albo ewentualnie z Iłży na Marcule. Przepraszam na chwilkę, telefon. Jestem już z powrotem, nawet nie ruszyłem się z miejsca. Miałem dłuższą rozmowę telefoniczną do tego stopnia, że już słońce chyli się ku zachodowi. Już nie widać go tutaj na lesie. Nie ruszałem się, zobaczcie. Kolejny grzybek jakiś. Także tak to wygląda. Ja w związku z tym, że wyszło jak wyszło, zamiast spacerować, to rozmawiałem. To nie będę tutaj przedłużał tego spaceru, tylko zacznę się już udawać w stronę samochodu. O, tu w tym miejscu było bardzo wiele prawdziwków. Tu kiedyś bardzo dużo ich znalazłem. O, jest taka huba.
Taki piękny tutaj las jest. Troszeczkę go przecięli, ale to dobrze, bo teraz te wszystkie gałęzie zbutwieją, rozłożą się i będzie pożywką dla drzew i dla grzybów. Może w tym sezonie będzie znowu tutaj pięknie. Tak mi coś migotnęło między drzewami. Nie wiem, co to było. Tak na wprost. Nie mam bladego pojęcia. Ale dziwny jakiś taki ruch zobaczyłem. O, tutaj przede mną pojawia się słoneczko. Także może jeszcze mi się uda na chwilę wejść w promienie słońca. Ostatnie promienie. Może jeszcze je złapię.
O, zobaczcie, tam jest słoneczko. A mnie teraz czeka podróż tutaj pod górkę, ale za chwilę się włączę z powrotem. Jestem z powrotem i kierunek samochód. Teraz będzie cięższa część spaceru pod górkę. Takim fajnym lasem. Ten las był kiedyś bardzo gęsty, pamiętam. A teraz tak urósł i tu już można swobodnie chodzić. Kiedyś się tu nie dało przejść. Zawsze tą górką szedłem. Po tym starym lasie, po tych starych drzewach, koło tych starych drzew. O, tu zobaczcie, jakieś grzyby. Kolejne były, zgniły. Tu stare, nie wiem, dęby, buki. Niech ktoś się wypowie, co to za drzewa. Jak ktoś tak pozna. O, tu się słoneczko jeszcze przebija, ale już końcóweczka. A ja ze 200 metrów, może 300 do samochodu. Spacerkiem, tak pod lekką góreczkę. Najważniejsze, żeby pooddychać świeżym powietrzem po dniu spędzonym przy komputerze. To jest coś pięknego. Wyjdę teraz na tą dróżkę. Już dróżka powinna mnie wyprowadzić prawie pod sam samochód.
Liczyłem, że jakieś zwierzątka się spotka, ale niestety nic nie ma. Tylko słyszałem ptaszki. Nawet wiewiórki żadnej, ani zajączka. Przede mną widać już samochód między drzewami. Słoneczko zachodzi. Także ja was serdecznie żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do następnego filmu.